Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Supermarket Together. Jest ze mną Wojtek.
Jestem, dzień dobry.
Czemu zawsze chcę powiedzieć tam symulator po, po, po części? Ale nie wiem. Dobra, ja idę otwierać sklep. Pracownicy już nam tutaj wszystko zrobili.
A poustawiałeś wszystkich pracowników na swoich miejscach i tak dalej?
Nie, teraz to zrobię.
Mhm.
Jeden był jako ochroniarz i uzupełniacz. A czekaj, faktury zapłaty? A, mamy.
A ty podniosłeś poziom trudności, czy nie?
Chyba nie.
Mhm.
Opcje? Tu się nie da zmienić tego w opcjach.
Nie, to przed wejściem trzeba byłoby zmienić.
A. Dobra, otwieram. Dobra. Madzia tutaj nawala. Wszystko jest. Podobają mi się te półki. Ja chcę te półki. Na razie tak nie mamy gdzie ich dać.
Mm. No właśnie to jest ten problem.
Ale to, ta, ta duża narożna działa jako dwie półki, czy jako jedna?
Mm.
Czy nie wiesz jeszcze?
Wiesz co, nie wiem, bo my z Agą też ich nie używaliśmy na razie jeszcze. Ale ona chyba działa jako dwie półki, w sensie taka poczwórna półka.
To... Znaczy wiesz co, tutaj by można w razie czego.
Tu masz cztery i tu masz cztery, no to jest taka normalna... Chyba, tak mi się wydaje.
To jakby podwójna, co nie?
Mhm.
No bo tu ewentualnie, bo jakby ten filar zburzyć, to wtedy by można tutaj zrobić taką półkę. Bo tu i tak nie będziemy w tamtą stronę już szli.
Minigra rysunkowa czas się skończył?
Aha, no, no, bo ja sobie włączyłem minigierkę.
Aha, <laughs> okej. Um, czy jak chcesz przetestować, to możemy tutaj na przykład ją włożyć, zobaczyć jak to wygląda, tu zrobić taki narożnik.
Tylko tu te filary nie będą przeszkadzać?
No czemu miałoby przeszkadzać?
Bo ja myślałem, patrz tutaj. Bo tu i tak tego filara nie musi być, a tam i tak nie będziemy już nic za tym dokupywać.
No ale zobacz, tutaj można ją postawić.
Gdzie ty jesteś?
Bez problemu.
No to postaw.
Czekaj.
Pieniądze mamy.
No tak postawić, żeby była jak najbliżej. O.
No dobra, czyli działa jako... Dobra, czyli to są dwie, dobra.
No tak, no jako dwie półki, czy jako tak, dwie półki, no. W sumie to się chyba taniej opłaca niż... Czekaj, ta kosztuje sześćset, a ta zwykła regał produktów?
Niż kupywanie tamtych.
dwieście pięćdziesiąt, no to nie, no to ta jest droższa. Drożej wychodzi.
Ale w końcu można ładnie to poukładać wtedy.
Można. No ale to w sumie wydaje mi się, że te półki narożne to dopóki nie ma się jakoś marketu...
Dobra, idę to. Rozbudowanego tak bardziej.
Tak, to raczej nie ma sensu się w to bawić.
A jutro będzie zmiana cen.
Tak.
Czekaj, w czwartek czy po czwartku? Jak to było?
No w następnym odcinku.
Dobra.
Nie wiem, ja, my z Agą już bardzo mało nam brakuje, żeby tą maszynę kupić.
To za dziewięćdziesiąt?
Tak, to mamy chyba z sześćdziesiąt tysięcy już.
Wow. Ja to jestem do tyłu.
I w sumie, bo my mamy właściwie...
Może coś nowego?
O Jezus. My mamy praktycznie całą górę już wykupioną i zostaje nam tylko ten Mart O S do wykupienia.
O.
No.
Znaczy, zauważyłem, że oni teraz są tylko do samoobsługówki.
Bo, a my nie kupowaliśmy ostatnio tego, tego, żeby częściej z niej korzystali?
O, przyszedł ktoś do mnie.
Nie, chyba nie, bo to jest tam wyżej.
Dzień dobry.
Musielibyśmy teraz pójść znowu w owoce i warzywa, potem raz w ogrodnictwo i wtedy można kupić tą, że więcej do samoobsługówek łazi. Znaczy to jest spoko, bo oni wtedy tylko w sumie do tych samoobsługówek złodziej.
Ogrodnictwo.
I raz dosłownie na jakiś czas ktoś ci do kasy przyjdzie. My czasami zagą na przykład cały odcinek to może dwóch klientów obsłużymy.
Okej.
No.
A to dobrze, wtedy może być tylko jedną kasę taką zwykłą i resztę...
Tylko my mamy chyba... Czekaj, tu jest cztery. My chyba mamy tylko pięć samoobsługówek i oni jakoś wszyscy tam, albo sześć mamy.
Okej. A tam jest taką drobnicą chodzą. trzynaście pięćdziesiąt, dziękuję, do widzenia. No bo tam ci noszą, towaru mamy.
Pam, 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 pam.
Chociaż ja sobie zobaczę... Czekaj, dobra. E, za chwilę będzie punkt.
No ja proponuję pójść w to, żeby...
Tam, żeby to ogrodnictwo dać, nie?
Że tak, i tu wtedy mamy później, że klienci korzystają samo... Znaczy, że no, szybciej, szybciej korzystają, nie?
Mhm.
Ale tu... A, tu jest! Apteka jeden jakbyśmy kupili, to tutaj masz wtedy, że klienci będą częściej korzystać z kas samoobsługowych.
Będą częściej korzystać z kasy samoobsługi. To sobie moglibyśmy w to pójść, bo już półkę mamy.
Mm, w sumie, no, w sumie.
Bo tam z owocami byśmy musieli nową z owocami kupić, a teraz za bardzo nie wiem, gdzie to...
Znaczy, no tą z owocami, bo tu i tak mamy dwa, więc trzeba kupić jeszcze jedną czwórkę, no to tą jedną czwórkę byśmy ustawili tak samo jak tutaj to, nie? Jest ustawione, także to albo, albo jedno, albo drugie, no, ale mi to bez różnicy w sumie.
Dobra, pójdziemy w aptekę. I tak jeszcze jest czas. Jeszcze nie całe pół jest. Jedna trzecia.
Pa, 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 pa.
Dzień dobry pani. Naprawdę z taką drobnicą do mnie łażą. trzydzieści jeden pięćdziesiąt. To obsłużyłeś już kogoś?
Jedną osobę.
Nie, to chyba teraz trzecią albo czwartą.
O, teraz druga przyszła.
O, teraz większe zakupy, patrz. Usłyszał mnie. O kurde, sto osiem. O. Jak to było czterdzieści dwa.
Wow, sześćdziesiąt.
Dziękuję, do widzenia. Zobacz, na półkach wszystko jest? Chyba jest.
Ale mówię, mm, proponowałbym chyba zwiększyć poziom trudności chyba o troszeczkę.
No.
Nie wiem, my jesteśmy... My z Agą chyba stanęliśmy na czwórce i jest tak w miarę...
A czym to się różni? Że więcej klientów jest, czy więcej złodziei?
Szczerze powiedziawszy, nie wiem. Na pewno wiem, że jest dużo złodziei.
Mhm.
I musieliśmy nawet drugiego pracownika już dokupić do, do tego, no.
O.
Że chyba dwóch nowych. Chociaż nie. Albo i nie? Nie wiem, my to robimy metodą, wiesz, na zasadzie jak się zacznie robić źle, to wtedy myślimy, nie?
No, no. <laughs> Najlepiej.
Tak, bo to, to nie, nigdy nie wiadomo co jak.
Trzeba posadzić, jaka jest ilość klientów. Czy rzeczywiście klienci, ilość klientów rośnie? Hmm.
Znaczy, wiesz co, wydaje mi się, że ilość klientów może niekoniecznie, ale chyba rośnie...
Ich zakupy?
Chyba tak, że więcej kupują, no to wtedy, wiesz, więcej schodzi, trzeba bardziej tam patrzeć na te e, cenówę, nie?
Okej. No bo tego nie wiem. O, idzie ktoś. Dzień dobry. O, pi- o ja bym pizzę zjadł. Ja jestem głodny, jeszcze nic nie jadłem dzisiaj.
A ja jadłem ostatnio pizzkę.
U mnie dopiero jest popołudnie, jakby nie patrząc.
Jak popołudnie?
Ja wstałem, ja wstałem półtorej godziny, nie, dwie godziny temu.
A! No tak.
To nie mamy dwudziestą trzydzieści, prawda? <clears throat>
No.
Najgorsze będę mieć po pojutrze, żeby pójść do pracy na popołudnie, z nocek, po całym tygodniu, tak się przestawić. Dzień dobry pani.
Żegnaj gienia, świat się zmienia.
Dobra, gotóweczką. czterdzieści cztery, dziękuję.
Nie powinni dodać taką opcję, że można ustawić na kasie, że tylko, tylko, tylko kartą.
No, tak kiedyś było. Płatność tylko, albo tylko gotówką, tylko kartą. U mnie byłoby gotówką, kartą, a u ciebie gotówką.
Słucham, dlaczego, tak?
Nie wiem.
Nie, to u mnie byłoby kartą, ciebie byłoby gotówką.
No, no, no. Tych ziemniaków to mi brakuje. Nie, papier jest, jest. Chyba owoce będę musiał dokupić. O, sushi poleciało. Co to jest? Nie jeszcze jest tablet, którym się przynosi rzeczy.
Chyba tak.
A ty jak to nie wiesz?
<laughs> Nie wiem, bo... Ale możliwe.
Nie. A to... No? A ile to się mieści? A tylko tyle. A mogę kilka? <gasps> Ja, w końcu można kilka rzeczy na... Gdzie to było? A tu.
E, tam leżą nad tym.
Dobra. Ale to jest akurat fajne. Fajnie, że ciągle coś robią. Jestem naprawdę w szoku.
Ja, no ja mówię, ja się zawsze śmieję, śmiejemy się z Agą na przykład, to z tobą trochę gorzej jest ostatnio z czasem i nagrywaniem.
No.
<coughs> Ale jak z Agą nagrywamy co tydzień, to jest coś takiego, Aga, powiem ci nowości, zanim zaczniemy.
Co nowego? Co nowego dzisiaj? A Jezu, Kleo, czemu ty próbujesz wyjść teraz?
<coughs>
Ała, Kleo. Halo!
Leo, Donatan.
Ciszej. Boże, co ja zrobiłem? Aha, dwa.
Dziękuję, do widzenia.
Ale to pieniądze wolno lecą, Boże.
No, nie, nie, odzwyczaiłeś się. Ci tam już mają taki, taki biznes, a u mnie taka, wiecie, żabka spod sklepu, chciałem powiedzieć.
No. Trochę tak.
Żabka osiedlowa.
<laughs> Żabka spod sklepu.
<laughs> Kuźwa.
Jego stwierdzenia to jeszcze nie słyszałem. Żabka spod sklepu. No cóż, no.
Ej, już po siedemnastej. A punkt jeszcze nie wleciał. Pym, pyrym. Idzie pan do mnie? Dzień dobry. Czemu gotówką? Ludzie, co wy macie z tą gotówką, jeszcze mi głos chyta?
No jak to co? No wolał gotowo płacić, no. Są takie krej, krejzo...
Gdzie mieli z gotówką iść?
Są takie krejzole, które jeszcze gotówki używają. Ja na przykład nie pamiętam, kiedy ostatnio gotówkę w ręku miałem.
Znaczy, ja mam w razie czego, ale nie używam. Jest nieporęcznie mi. Wolę zegarki. Pym, pyryrym, pym. W życiu nie miałem tyle czasu.
W ogóle chyba trzeba było światło dodać jedno. Czekaj, ja tu dodam.
Aha, no.
Bo zapomnieliśmy.
E, I tutaj też gdzie jestem, tu gdzie dawałeś tą nową półkę.
Mhm.
W ogóle ze mną też jakoś ciemno, ale dobra, tu nie ma nic.
Jezu, dodali kulę dyskotekową? Serio?
Ta?
Kula dyskotekowa.
No to pewnie gdzieś na końcu będzie. Ładne te nowe lampy.
Dobra, nie wiem, chyba tak. Nie wiem, czy to jest na środku.
Kuźwa, jeszcze latarnie. A, dzień dobry, dzień dobry, przepraszam, widziałem po dwa artykuły. sześć sześćdziesiąt. Dziękuję, do widzenia. Nie wierzę, kupił nam disco kulę.
<laughs>
A można kolor zmienić?
Nie.
Szkoda.
Ale jaki efekt, patrz, wody.
To możesz za mną takie, może postawimy takie na wejściu, wiesz.
To jak coś, to możesz przenieść.
Yy...
Też czekaj, bo tu u nich też, przy tych samoobsługówkach też by trzeba było lampę.
Przeniesienie. O. Tak na wejściu, ładnie.
Dobra.
Dzień dobry.
Będzie światłość. Najważniejsze.
Ej, centralnie dwanaście pięćdziesiąt, no nie wierzę.
A to u mnie siedemdziesiąt sześć pięćdziesiąt i kartą.
To mnie gotówka, bo to jest karta. pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt. O, dzień dobry. Pan był jakiś... E, nie mógł się zdecydować, bo u ciebie, a potem przyszedł do mnie.
O i znowu kartą, elegancko.
Pym, pyrym, pym.
A rzeczywiście teraz tak dziwnie, tak kasa tak co jakiś czas jest wolna.
No dlatego mówię. Chociaż ja nie wiem, ja nie wiem. Wydaje mi się, że to chyba tak nie działa, że jak się zwiększy poziom trudności, to jest więcej klientów. Tylko właśnie, że jest więcej chyba złodziei i oni chyba więcej kupują i po prostu te zapasy jakby też nam szybciej idą, nie?
Mhm.
Tak, tak mi się wydaje, że to tak działa.
A to przynajmniej zarobek szybciej też leci.
Mm. No bo więcej klientów to my sobie możemy wykupić tam na tym.
No, no to też widziałem, że tam było.
Tam na y, punktach.
O, mamy już punkt, dobra. Nic tu nie wydali nowego. To jest zawsze taka, taka niespodzianka. Co dali nowego? Ty, py, pym. Ta ściana zawsze była taka brudna? Mogę to sprzątnąć? Nie.
Ściany to w ogóle można ym, kolorować teraz, malować.
Przemalować.
No.
No to, to też widziałem. Pym, pym. Dobra, zaraz będzie koniec. No, ktoś do mnie? Dzień dobry? Nie? Dziękuję. A to za tą tam jasno.
Znaczy właściwie, właściwie wiesz co, jak chcesz, to możesz już zamknąć kasę, kupić te nowe produkty.
Nie będą narzekać?
Chyba nie. Chociaż może lepiej, ale może lepiej poczekajmy, bo...
Zamknął, otworzył. Tam jest ile nowych rzeczy dochodzi? Czekaj. E, cztery, siedem.
sześć, siedem, siedem.
O, wideo deszczyku. Pym, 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 pym.
Tu, tu.
No, ostatnie pięć minut. Otwarcia.
Jakie ostatnie pięć minut? Pół godziny jeszcze.
A, do dwudziestej drugiej. Aha, dobra. Jakby to im...
No ale siedem koła całkiem spoko.
Tu jeszcze jest. To jeszcze jest. Tutaj chemii brakuje, widzę. Nie mam chemii na dwóch półkach? Nie.
Tego ci nie powiem.
Żegnajcie, frajerze, aha. Dojechała go Magda.
Klientkę masz?
O, dzień dobry. Tylko czekaj, to jeszcze jeden był? Tak, jeszcze jeden. Yy.
To dwóch złodziei?
O, teraz go dojechałem. No.
Okej.
To właśnie mi nie pasowało, że szła mi ten banknot. Aha, dała gotówką, to Wojtek uciekł.
<laughs> Okay. Nie no, po prostu chciałem, żebyś, wiesz, podchodzisz i wydajesz, nie?
No, no.
Dobra, to ja już się zamykam, tamta reszta i tak tam pójdzie. Dobra, kupuję ten nowy towar. Eee, to było to. Tak, wszystkie punkty, ok. Eee, to pewnie będzie w aptece.
Tak, to zamów od razu, rozłożymy. O, kolejny złodziej.
To ja ci to już tam na półki ułożę.
To znęcanie się. To nie znęcanie, to jest kradzież.
Ale jestem ciekaw, czy na tym środkowym coś będzie położone. W tym łączniku.
Nie, nie, nie. Na łączniku nie.
Nie? To będzie puste.
Mhm.
No szkoda. No takie puste, bez sensu będzie. Chyba, że może jakieś kwiatki postawić.
Czy wiesz, no to, to jest sobie całkiem spoko, bo możesz to jakby, wiesz, właśnie w te krawędzie kłaść, nie?
Hmm.
No bo tak to to nie ustawisz koło siebie na krawędzi dwóch półek, żeby one były, wiesz, całkiem spoko, nie?
Nie. Dobra, tu mam jakieś pastylki. Biorę je.
Czekaj, to ty jak dokładasz, to ja już tu zacznę ceny zmieniać.
Dobrze.
Tylko potrzeb... Chociaż w sumie nie ma sensu zmieniać cen, bo w następnym dniu się ceny zmienią, więc
A no, nie, nie musisz, no, to prawda. Dobra.
się okaże, że zmienimy i będą zmienione i będzie dupa jedna wielka. Mówię, mi tutaj cały czas brakuje czegoś takiego, że jakby, żeby pokazało dokładnie, jaka cena się w danym dniu zmienia, nie?
No, na takim komputerze, co nie? Że jest w dół albo w górę.
Tak, że na przykład tak. I wtedy, chociaż nie wiem, bo może na tym automatycznym tym to działa. Tam się pokazują ceny.
Jeszcze coś? Nie. Dobra, to idę robić zamówienie.
Mhm.
Czyli tak, zwykle e, według najniższego sumarycznego stanu chyba to było, tak?
Ja to zawsze biorę według najniższego sumarycznego.
Cznego, no.
Tak.
No dobra, to, to, to. Czy muszę patrzeć, gdzieś w magazynie czegoś nie ma?
Aha, bo my tylko trzech pracowników mamy.
Tak, mamy mało. Wy macie chyba czterech, nie?
Pięciu chyba. Dobra, zama...
Bardzo nam zapasy zeszły.
Tylko wiesz co, Tomek, zamawiaj to kategoriami, w sensie jak ogarniesz jedną, to zamów to od razu, bo ja ich ustawiłem na noszenie, więc niech już noszą.
Okej. Poszło. Teraz jogurciki. O, w napojach też pustka była.
Boże, my wszędzie mieliśmy już takie pustki, nawet w magazynach nic nie było.
No magazyn trochę taki upusz, upusz, ach, jak to się mówi? Nieukruszony. Jak to po...
Ubogi.
Ubogi, ono. Jezus Maria, ile tu rzeczy.
dwadzieścia trzy, tego nie.
Aha, czyli...
Konserwy. Co?
Widzę, że my się ze wszystkich pieniędzy żeśmy spłukali.
Aha! A ja nie jestem jeszcze... Ja dopiero w połowie jestem, Wojtek.
No to po ile ty żeś tych rzeczy pozamawiał?
No tam były, mieliśmy pięć sztuk tylko.
No, ale to jest niemożliwe, bo półki są... Ja, co, jak ty żeś to szukał? Tak, ja muszę to zobaczyć.
No to weź na przykład na...
Co, co na przykład?
Weź na przykład napary teraz. No to w naparach bym kupił teraz e, walerianę, mi, e, miętę e, pieprzową.
Na parę, no. Chyba wyszedłem.
No i ten czarną herbatę też bym jeszcze kupił. A dalej już nie. Owoce morza, widzisz, mamy cztery i cztery w magazynie.
Owoce się też kończą. To ja nie wiem na co... Nie wiem. Nie wiem, jak ty żeś to zamówił.
Chyba, że... No, tak mało zakupiliśmy.
Ale to sporo żeś zamówił. Bardzo dużo.
Ale ty, ale patrz, jakie mam półki puste.
To ja nie wiem, co tu się wydarzyło. W ogóle jakiś mrożonek nie ma?
Nie, nie zdążyłem zamówić. Jedyne co zamówiłem, trzy sztuki papieru, no bo tam jest osiem sztuk. W kartonie, nie? Dlatego kupiłem go więcej, trzy.
Mhm. To ja nie wiem.
Ale tak to normalnie po jednym kartonie.
To ja nie wiem, co tu się wydarzyło. <laughs> Ale widzę, że ma- miejsca w magazynie będzie już za mało. Czekaj, ja ich może na uzupełniaczy przełączę.
No, to ja tu już będę im nosić. A niech mi będzie niedobrze, a co tam?
Hmm. Ciekawe.
Może coś źle ustawiłem w tym szukaniu? To czekaj.
To ja nie wiem, bo dla mnie to...
Nie.
Czekaj.
No weź na warzywa, to na przykład tacę z kiwi bym kupił teraz.
Kategoria pierwsza. Poczekaj. Podstawowe produkty według najniższego stanu sumarycznego.
No i widzisz, kawa ekspre... E, espresso była siedem sztuk i to kupiłem dwadzieścia. I jest dwadzieścia na zielono, że jest w kartonie. Że w magazynie.
Okay.
Więc naprawdę tych produktów nie mieliśmy. Tylko dziwię się, bo normalnie zawsze nam kasa zostawała. Niedużo, bo niedużo, ale zawsze coś było. Ja nawet nie mam na rachunki, żeby zapłacić.
Ciekawe.
Guga zajmowała.
No ja nigdy nie miałem takiej sytuacji, żeby mi z danego dnia nie wystarczyło, żeby pokryć...
Guga kradnie ze sklepu do waszego, wiesz?
<laughs> A może. Hmm, ciekawe. Szczerze mówiąc, nie wiem, czemu tak.
Dobra. A to wszystkich możemy dać na uzupełnianie.
No możesz im tak tam przetegować. Ale wiesz co, te półki tu na środku to trochę tak szczerze powiedziawszy przeszkadzają, ja je przesunę.
Przeszkadzają, no.
No.
Pym, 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 pym. No dobra, ale magazyn jeszcze starczył.
A wszystko już jest przeniesione?
Jeszcze są mi dwa kartony? Trzy. Następnym razem będziemy musieli powiększyć magazyn.
Znaczy, czy ja wiem, czy jest sens, żeby go na razie powiększać? Tu trzeba po prostu dać taką jedną tylko linię po środku jeszcze.
Mhm.
To jest wszystko, bo tu się nie ma, nie ma sensu. Kurczę, ale dlaczego tak wyszło, że to tak dziwnie zamówione?
Kupiliśmy jeszcze lampy. Kupiliśmy półkę.
No dobra, no ale te lampy nie, te lampy nie były jakoś strasznie drogie.
Ale kupiliśmy ile? Trzy lampy, półkę.
No ale Tomek, no proszę cię, lampa jest tania jak barszcz.
Nowy towar. Nowy towar.
Tomek, lampa trzysta kosztuje. Trzy takie kupiłem.
Jedne. No.
No. No nie wiem.
Półka sześćset, no i nowy towar też cały, co nie?
Ja nie wiem, co tu się... No, zmienione w ogóle ceny tych produktów niektórych. Mi za tanio tutaj.
Co? Myślisz, że gdzieś nam ceny się nie ten?
No ty, cena rynkowa dwa czterdzieści, twoja cena dwa.
Myśmy nie zmieniali tego ostatnio?
Czemu? To jest tak jakoś...
Zmienialiśmy.
Tak, ale tutaj na przykład te ziemniaki nie są zmienione. Cena rynkowa jest, mówię, dwa cztery, a twoja cena dwa. Nie, no tutaj większość jest pozmienianych, ale... Hmm. Nie, no ziemniaki są zmienione. Tutaj to na pewno ostatnio żeśmy tą tutaj dawali. To nie, no tutaj jest pozmienione.
Tak.
A nie, chipsy. Cena rynkowa jeden, twoja cena jeden. Jak ty żeś to zmieniał?
A nie, ty zmieniałeś?
No, bo razem zmienialiśmy.
Hmm.
Teraz się okaże, że wytracimy.
No, sprzedawaliśmy za darmo. Znaczy, bez zysku.
No, na, na, na tych ziemniakach to żeśmy jeszcze tracili. <laughs> Trochę. No nie wiem, no następny dzień będzie z tym zmianą cen, więc wtedy się zobaczy, trzeba będzie to tak pozmieniać.
To, to zobaczymy, no. Dobra, to ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, stawcie łapkę w górę, komentarz.
Ale sklep jeszcze zamknij, halo, halo, co ty?
A.
A.
Zepsuł mi regułkę. sto dwadzieścia dziewięć klientów.
No, sto trzydzieści.
Inne koszty. Co to jest to dwa, minus dwa tysiące innych kosztów?
Chyba zakupy. Półek i tych oświetleń.
Może.
I dochodu było dziewięć tysięcy. Czyli siedem było ogólnie, nowy towar, no dlatego tak było. Dobra, to jeszcze raz, to ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeszcze tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcja naszych kanałach, był ze mną Wojtek.
Byłem.
I byłem też ja, więc do następnego razu, pa pa!
Pa, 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 pa.